Nowy tańszy Cybertruck, wymiana komputerów w 4 milionach Tesli, kolejny nowy model BYD, rewolucja w ładowaniu AC, aktualizacja oprogramowania Tesli, aktualności z rynku EV. Zapraszam. Tesla zaprezentowała nową wersję Cybertrucka z napędem na tylne koła, nazwaną Long Range RWD. Nowy model oferuje imponujący zasięg 563 km na jednym ładowaniu, co czyni go najdłużej jeżdżącym wariantem Cybertrucka. Jednak większy zasięg to efekt zastosowania tego samego dużego pakietu baterii, co w droższych wersjach Dual Motor i Cyberbeast, a nie nowej technologii. Cena nowego Cybertrucka Long Range RWD w USA wynosi 70 tysięcy dolarów, czyli o 9 tysięcy więcej niż pierwotnie zapowiadana wersja z napędem na tył. Niestety, niższa cena idzie w parze z licznymi kompromisami. Z auta zniknęły kluczowe funkcje. Nie ma już adaptacyjnego zawieszenia, tylnego paska świetlnego, ekranu dla pasażerów z tyłu, ani gniazd elektrycznych w przestrzeni ładunkowej. Elektryczna pokrywa skrzyni ładunkowej została zastąpiona miękką, dostępną za dopłatą. Nowy Cybertruck jest lżejszy od wersji z napędem na cztery koła, ale przyspiesza wolniej. Od 0 do setki w 6,6 sekundy. Maksymalna prędkość to 180 km na godzinę, a uciąg wynosi 3400 kg. Tesla zapowiada, że pierwsze egzemplarze trafią do klientów już w czerwcu. Tesla stoi przed ogromnym wyzwaniem. Musi wymienić komputery w około 4 milionach swoich pojazdów lub wypłacić odszkodowania ich właścicielom. Problem dotyczy samochodów wyposażonych w komputery HW3, który, jak przyznał Elon Musk, nie jest wystarczająco wydajny, by osiągnąć obiecywaną autonomię poziomu 4 lub 5. Tym samym obietnice Tesli z 2016 roku, że wszystkie jej pojazdy mają niezbędny sprzęt do pełnej autonomii, okazały się nieprawdziwe. Wymiana komputerów dotyczy głównie właścicieli, którzy zakupili pakiet Full Self-Driving. Musk przyznał, że proces ten będzie bolesny i kosztowny, a jego realizacja może pochłonąć ponad 500 milionów dolarów. Co więcej, istnieje argument, że Tesla powinna zrekompensować wszystkim właścicielom pojazdów HW3 fałszywe twierdzenia dotyczące ich funkcjonalności. Sytuacja ta może prowadzić do fali pozwów sądowych przeciwko Tesli, zwłaszcza po oficjalnym przyznaniu przez Muska, że HW3 nie spełnia oczekiwań. Dla wielu klientów oznacza to utratę wartości pojazdów oraz niespełnione obietnice dotyczące przyszłości autonomicznej jazdy. BYD właśnie wprowadziło na rynek pierwsze pojazdy elektryczne oparte na nowej platformie Super E z ultraszybkim ładowaniem. Nowy sedan Han L i SUV Tang L mogą zyskać prawie 400 km zasięgu w zaledwie 5 minut, a ich ceny zaczynają się od około 30 tysięcy dolarów. Podczas prezentacji 9 kwietnia BYD zaprezentowało nowe modele elektryczne, twierdząc, że jego inżynierowie osiągnęli mistrzostwo w chińskiej technologii. Han L i Tang L są pierwszymi pojazdami elektrycznymi opartymi na architekturze 1000V. Nowy Han L jest dostępny w trzech wersjach, zaczynając od 30 tysięcy dolarów. Wszystkie warianty są zasilane baterią BYD Blade o pojemności 83,2 kWh, zapewniającą zasięg do 701 km.
Dzięki ultraszybkiemu ładowaniu elektryczny sedan może zyskać 400 km zasięgu w zaledwie 5 minut. W 6 minut można go naładować od 10 do 70%, a w zaledwie 20 minut można w pełni naładować akumulator od 0 do 100%. SUV Tank L również bazuje na architekturze 1000 V, ma baterię 100,5 kWh i może zyskać 370 km zasięgu w 5 minut. Tesla właśnie udostępniła najnowszą aktualizację oprogramowania, która wprowadza szereg ulepszeń. Należy jednak pamiętać, że wiele z tych funkcji dostępnych jest tylko dla określonych pojazdów i regionów. Właściciele nowszych Tesli w USA i Kanadzie mogą cieszyć się adaptacyjnymi światłami przednimi, które dostosowują się, aby zredukować odblaski dla innych kierowców. Funkcja ta była już wcześniej dostępna w Europie. Z kolei w modelu S i X kamera martwego pola została przeniesiona na ekran kierowcy. Ulepszono również tryb dashcam. W nowszych modelach S, 3, X i Y do nagrań dodano obraz z kamer bocznych, zwiększając liczbę rejestrowanych kątów z 4 do 6. Aplikacja Dashcam Viewer zyskała nowy wygląd z układem siatki i narzędziami do szybkiego przeglądania wideo. Planer podróży Tesli stał się bardziej użyteczny dzięki wyraźniejszym opcjom tras. Dostępne są tryby najszybszy, najlepsze udogodnienia i mniej przystanków. Dla Cybertrucka dodano tryb Comfort Drive, który włącza się automatycznie, gdy aktywny jest autopilot, oraz system korygujący tor jazdy. W aktualizacji znajdziemy również opcję unikania autostrad w ustawieniach nawigacji, możliwość włączenia zasilania akcesoriów po wyjściu z samochodu, obsługę zmiany języka klawiatury ekranowej oraz ulepszone wrażenia multimedialne. BYD kontynuuje ofensywę na rynku elektrycznych samochodów, prezentując nowy, niedrogi sedan e7. Po wprowadzeniu na rynek modeli Qin L i Sealion 5 oraz luksusowego Yangwang U7, BYD szykuje kolejną propozycję. Nowy BYD e7 to średniej wielkości czysto elektryczny sedan. Rozstaw osi wynoszący 2820 mm plasuje go w segmencie Tesli Model 3. Stylistycznie e7 wyróżnia się tradycyjnymi klamkami, w przeciwieństwie do wielu nowych modeli marki. Zastosowano również dzielone przednie i tylne światła zamiast popularnego paska świetlnego. Modele z serii E BYD często wykorzystywane są jako taksówki, ponieważ słyną z przystępnych cen. Teraz e7 dołącza do linii Ocean, w której znajdziemy takie modele jak Dolphin, Seal i Seal U. Wymiary e7 to 4780 mm długości, 1900 mm szerokości i 1515 mm wysokości, co czyni go porównywalnym z Teslą Model 3. Szczegóły dotyczące zasięgu nie są jeszcze znane, ale wiadomo, że e7 będzie korzystał z tańszej baterii LFP. Światowa sprzedaż samochodów elektrycznych w marcu wystrzeliła do 1,7 miliona sztuk, osiągając 4,1 miliona w pierwszym kwartale tego roku. Rynek pojazdów elektrycznych kontynuuje dynamiczny wzrost. W porównaniu z rokiem poprzednim sprzedaż wzrosła o blisko 30%, a w porównaniu z lutym odnotowano imponujący skok o 40%.
Europa odnotowała solidny wzrost sprzedaży pojazdów elektrycznych o 22% od początku roku, głównie dzięki samochodom elektrycznym na baterie BEV, których sprzedaż wzrosła 27%. W Niemczech rynek BEV wzrósł o 37%, we Włoszech aż o 64%, a Wielka Brytania osiągnęła rekordowy wynik, sprzedając ponad 100 tysięcy samochodów elektrycznych w samym marcu. We Francji sprzedaż pojazdów elektrycznych spadła o 18% z powodu ograniczenia dotacji rządowych. W Ameryce Północnej sprzedaż pojazdów elektrycznych wzrosła o 16% w pierwszym kwartale tego roku. Sytuacja na rynku jest niepewna z powodu ceł nałożonych przez Donalda Trumpa. Chiny pozostają światowym liderem, notując wzrost sprzedaży o 36% w porównaniu z poprzednim rokiem, zbliżając się do 1 miliona sztuk w samym marcu. Firma Charge Point zaprezentowała nową architekturę ładowarek, która ma zrewolucjonizować ładowanie aut elektrycznych. Ta technologia nowej generacji przeznaczona dla klientów w Ameryce Północnej i Europie umożliwi dwukierunkowe ładowanie. Nowe ładowarki Charge Point będą obsługiwać funkcję V2X, pozwalając użytkownikom domowym i komercyjnym wykorzystywać swoje samochody elektryczne do zasilania domów i budynków. Dynamiczne równoważenie obciążenia automatycznie zwiększy prędkość ładowania, gdy energia nie jest potrzebna w innych częściach budynku. Nowe ładowarki osiągną maksymalną prędkość dla prądu przemiennego, ładując przeciętny samochód elektryczny od 0 do 100% w zaledwie 4 godziny. Posiadają również funkcję Smart Home, umożliwiającą integrację z systemami magazynowania energii, panelami słonecznymi i inteligentnymi systemami zarządzania energią. Umożliwiają łączenie szeregowe, dzięki czemu floty pojazdów, budynki wielorodzinne, a nawet domy z wieloma samochodami elektrycznymi mogą zmaksymalizować szybkość ładowania bez modernizacji instalacji elektrycznej. Pierwsze modele oparte na nowej platformie trafią do Europy latem, a do Ameryki Północnej do końca tego roku. Tesla znalazła nietypowe zastosowanie dla Cybertrucka, który delikatnie mówiąc nie sprzedaje się najlepiej. Elektryczny pick-up wozi mobilne billboardy promujące nowy model Y. Cybertruck, którego sprzedaż stanowi zaledwie ułamek możliwości produkcyjnych, stał się narzędziem marketingowym. Firma wykorzystuje go do zwrócenia uwagi na inne modele. Obecnie Cybertruck transportuje przyczepę ze szklaną obudową, w której znajduje się model Y. Taki zestaw można było zobaczyć m.in. w Teksasie. Pomysł nie jest nowy, ale po roku przerwy Tesla powróciła do tego sposobu reklamy. Wykorzystanie Cybertrucka w konwoju zorganizowanym przez właścicieli to również sprytny ruch, zwłaszcza gdy na sprzedaż czeka około 2400 egzemplarzy. Tesla intensyfikuje działania marketingowe, w tym publikuje bardziej odważne posty w mediach społecznościowych. Zwiększony wysiłek marketingowy zbiega się z kryzysem wizerunkowym Tesli spowodowanym politycznymi wypowiedziami Elona Muska, które zraziły znaczną część klientów. Hyundai odświeża swojego elektrycznego fastbacka IONIQ 6. Pierwsze egzemplarze zostały już zauważone na drogach Korei. Po premierze w 2022 roku IONIQ 6 miał konkurować z Teslą Model 3.
Ale pomimo dobrych parametrów i unikalnego designu nie spełnił pokładanych w nim oczekiwań. Przeprojektowany model zaprezentowany na Seoul Mobility Show zyskał bardziej naturalny wygląd dzięki nowemu spoilerowi typu ducktail. Zmieniono również przód i tył pojazdu, dodając smukłe światło LED do jazdy dziennej i główne reflektory. Na filmie, który pojawił się w sieci, widać zmiany z każdej strony. Ulepszony tylny spoiler nadaje autu sportowy wygląd, a nowe smukłe światła do jazdy dziennej dodają mu agresywności. Wnętrze również zostało odświeżone z przeprojektowaną kierownicą i lepszymi materiałami na panelach drzwiowych. Oczekuje się również, że do gamy dołączy sportowa wersja IONIQ 6N z jeszcze bardziej agresywnym designem. Dodatkowo spekuluje się, że nowy IONIQ 6 może otrzymać port NACS i większy zasięg, podobnie jak zmodernizowany IONIQ 5 na rok 2025.